Nie uwierzycie, co znowu kupiłam. Pewnie kogoś może zdziwić, po co ja znowu to kupiłam. Ale zaraz pokażę Wam dlaczego. Dlaczego stwierdziłam, że kupuję to po raz drugi. Mianowicie kupiłam drugi zeszyt od Mówimy. Dlaczego? Zaraz Wam pokażę dlaczego. Dlatego moja córka, e, ona ma fazę, że ona nie chce, żebym ja sama trzymała ten zeszyt, tylko ona po prostu chce sobie przekręcać karteczki. O właśnie. I jakby efektem tego jest to, że lecą kartki. Tego ja w ogóle nie mogę z nią już ćwiczyć tego zeszytu, dlatego że przykładowo tu mamy mamę, która mówi no, ale z kolei tutaj ta, ta część, gdzie mamy różne zabawy, jest do la. Gdzie jest la? Oto jest właśnie pytanie. Ja po prostu już w tym zeszycie, ja nie jestem w ogóle, słuchajcie, w stanie e, z nią ćwiczyć. Na przykład tutaj nie ma tyłu. I stwierdziłam, że e, ona jeszcze nie do końca potrafi wszystkie te sylaby z tego, mm, sylaby, głoski z tego zeszytu. I dlatego zamówiłam już zeszyt nowy, pachnący świeżością. E, od razu mi się to kojarzy z wrześniem i z powrotem do szkoły. <laughs> Tak? I będziemy ćwiczyć. Ale oczywiście oprócz tego już zamówiłam kolejny zeszyt, część trzecią, bo drugą mamy. Stwierdziłam, że jak już zamawiam, to żeby za jedną przesyłkę e, już zapłacić i już. E. I teraz pytanie do mam. Jeżeli Wy też korzystacie z zeszytu od Mówimy, e, od pani Kariny, to mniej więcej w jakim etapie przyszliście na ten drugi, do tego drugiego zeszytu? Ja wiem, że tam na, na tym profilu pani Kariny jest wszystko opisane, ale jak szczerze, gdy wróciłam do pracy, ja totalnie nie mam czasu w ogóle, nie, kochanie, te zeszyty już aktualnie są u mamy. Mama będzie korzystała z tych zeszytów, a Ty masz swój zeszyt. To jest Twój zeszyt. I możesz go rwać, jak tam chcesz. Może macie jakieś wskazówki, jeżeli chodzi o rozgadanie malucha? Moje dziecko mówi, ale po, po swojemu. Ja wiem, że w, każdym, w jakimś tam momencie, w jakimś tam momencie zacznie mówić, ale nie ma co ukrywać, ja jestem mamą, która woli zapobiegać niż leczyć. Dajcie mi znać w komentarzu, na jakim etapie w rozwoju mowy jest aktualnie wasze dziecko. Nie ma co ukrywać, może to da mi jakąś po prostu otuchę w tej sytuacji, albo po prostu uspokoicie mnie, że ma, Michalina ma czas, żeby się rozgadać.